Spirit Island to gra kooperacyjna, w której każdy wciela się w rolę ducha broniącego wyspy przed najeźdźcami, których przepędzenie jest naszym głównym zadaniem. Ponieważ gra zawiera dużą liczbę zmiennych elementów, jej przygotowanie jest nieco inne dla różnych wariantów. W tym materiale pokażemy Wam, jak przygotować przykładową rozgrywkę dla dwóch graczy, a pełną rozgrywkę zaprezentujemy w kolejnym filmie. Grać będziemy w wersję podstawową, bez karty zarazy, przeciwników i scenariuszy, a o innych wariantach opowiemy w podsumowaniu. Na początku szykujemy planszę najeźdźców. W tym miejscu kładziemy 4 razy tyle znaczników strachu, ilu jest graczy, zatem dla dwóch będzie to 8 znaczników. Strach generujemy przez różne czynności, głównie za sprawą mocy duchów, a oznaczamy go przesuwając znaczniki na pole wygenerowanego strachu. Tasujemy karty strachu i dobieramy 9 z nich, a resztę odkładamy do pudełka. Układamy z nich talię, kładąc 3 karty w miejscu talii strachu, potem separator poziomu terroru 3, znowu 3 karty, separator poziomu terroru 2 i ostatnie 3 karty. W Spirit Island strach jest naszym sprzymierzeńcem. Zależy nam na szybkim podnoszeniu jego poziomu i odkrywaniu kolejnych poziomów terroru. Pamiętajcie, to nie my się boimy, tylko najeźdźcy. Kiedy na polu wygenerowanego strachu znajdą się wszystkie znaczniki, będziemy mogli zdobyć kartę strachu. Talia najeźdźców jest podzielona na 3 etapy. Każdy z nich tasujemy osobno i z każdego usuwamy losowo jedną kartę. Teraz na polu eksploracja kładziemy kolejno karty z etapu trzeciego, drugiego i na końcu pierwszego. Karty będziemy wykładać w przestrzeni akcji najeźdźców, a po rozpatrzeniu ich wszystkich przesuwać w lewo o jedno pole. Każde z pól daje nam wgląd na nadchodzące działania najeźdźców. Dzięki temu możemy zaplanować swoje ruchy, próbując jak najbardziej ograniczyć rozprzestrzenianie się najeźdźców po wyspie. Teraz losowalibyśmy jedną z kart zarazy, ale na potrzebę tej rozgrywki rozegramy wariant podstawowy, nadrukowany na planszy. Na polu zarazy kładziemy 5 razy tyle znaczników, ilu jest graczy. Zaraza jest niebezpieczna dla naszej wyspy i musimy bacznie obserwować jej poziom. Powodują ją zbyt duże skupiska najeźdźców, a czasem nawet i my sami. Jeśli z pola zarazy znikną wszystkie znaczniki, przegrywamy. Czas przygotować wyspę. Bierzemy dwie dowolne plansze wyspy i łączymy je ze sobą w taki sposób. Liczba plansz zawsze odpowiada liczbie graczy. Na odpowiednio oznaczonych krainach umieszczamy znaczniki najeźdźców, podzielonych na odkrywców, osady i miasta, wiosek Dahan oraz zarazy. Co ważne, z pudełka. Nie ruszamy tych z naszykowanej planszy najeźdźców. Tasujemy talie pomniejszych oraz większych mocy i kładziemy je w zasięgu graczy, uwzględniając miejsce na karty odrzucone.
Zamiast wybierać ze wszystkich mocy, możemy korzystać z karty postępu mocy, która pozwala każdemu graczowi dobierać karty mocy z przygotowanego według listy stosu. Taka możliwość istnieje tylko dla 4 duchów o niskim poziomie złożoności. Jest to zalecane w pierwszych rozgrywkach, kiedy dopiero uczymy się dobierać swoje zdolności, gdyż ogrom możliwości łączenia wszystkich dostępnych w grze mocy i wykorzystywania ich w odpowiednich fazach może nas przytłoczyć. Dla pokazania różnic w naszej rozgrywce jedno z nas zagra z użyciem karty postępu mocy, a drugie bez. Następnie gromadzimy w stosach blisko planszy znaczniki energii, osad, miast, odkrywców oraz wiosek dachan. Możemy do tego wykorzystać wypraski z pudełka, żeby elementy nam się nie mieszały i były łatwo dostępne dla wszystkich graczy. Kolejnym krokiem jest przygotowanie gracza. Każdy z nich wybiera ducha oraz dobiera 4 karty jego unikalnych mocy, które będą stanowiły rękę startową. Następnie bierze żetony obecności oraz znaczniki jednorazowych zdolności wybranego koloru. Przypominamy, że w pierwszych rozgrywkach najlepiej wybierać duchy o niskim poziomie złożoności oraz korzystać z kart postępu mocy do nich przypisanych. Pozostało nam wprowadzenie ostatnich zmian na wyspie wedle instrukcji na tylnych stronach plansz naszych duchów. Każdy gracz rozpoczyna na innej planszy wyspy i właśnie tam wprowadza zmiany wymagane przez ducha. Przede wszystkim zaznacza swoją obecność w określonych krainach. Potem odwraca planszę ducha i układa wszystkie pozostałe żetony obecności na polach z przerywanymi okręgami na obu torach obecności, pozostawiając skrajnie lewe pola torów odkryte. Ostatnim krokiem przygotowania jest początkowa akcja najeźdźców. Odkrywamy wierzchnią kartę z ich talii i wykonujemy akcję eksploracji krain na niej wskazanych. Polega ona na dodaniu odkrywców na każdej krainie, która jest zajęta bądź sąsiaduje z zajętą przez najeźdźców krainą. Odkryliśmy dżunglę, a więc w każdej zielonej krainie dodajemy jednego odkrywcę. Czasami karty mogą dotyczyć dwóch krain naraz albo tylko tak zwanych krain nadbrzeżnych, ale o tym więcej dowiecie się z rozgrywki. Na koniec przesuwamy tę kartę w lewo na pole budowa. Wszystko jest już przygotowane, zatem możemy zaczynać grę. Jeśli chcecie zobaczyć, jak dokładnie działa Spirit Island, zapraszamy do obejrzenia naszej pełnej rozgrywki, a później do podsumowania, w którym opowiemy o innych wariantach, no i naszych wrażeniach.